Dwie osoby, Herod i no i Jan. <clears throat> Obaj mają jakieś prawdy, według których żyją. Herod miał taką prawdę, że może mieć żonę swojego brata za żonę, że może z tą kobietą tworzyć związek. No i Jan, który mówił, że nie. Mówił to w imieniu Boga, w imieniu prawa, które wypływało z religii. I dochodzi do konfrontacji tych dwóch prawd. To jest trochę tak jak w naszym życiu. Czy to na gruncie religijnym, czy społecznym, czy w domu, czy w pracy. Tak naprawdę w każdej dziedzinie naszego życia konfrontują się różne prawdy. Yy, oczywiście każdy logicznie myślący człowiek wie, że prawda jest tylko jedna, że nie ma dwóch, trzech, pięciu, dziesięciu prawd, ale subiektywnie tak jest, że każdy z nas, stając przed drugim, mówi: ja mam prawdę, ja mam rację, to, co ja uważam, jest słuszne i prawdziwe, obiektywne. I dochodzi do klinczu, podobnie jak w dzisiejszej Ewangelii. Spotykają się dwie prawdy, które nawzajem się wykluczają, właśnie według logiki i rozsądnego myślenia. Jedno z nich tylko może być prawdziwą prawdą. I dochodzi właśnie do klinczu, do, do pojedynku, do konfrontacji. I tak jest też w naszym życiu. Myślę, że dzisiaj wiele razy, nie wiem, spotkają się małżonkowie, spotkają się rodzice z dziećmi, spotkamy się w pracy z różnymi ludźmi, spotkamy się w naszych wspólnotach, szczególnie tych religijnych, gdzie my bardzo wszyscy w imię Pana Jezusa głosimy prawdę. I ta dzisiejsza Ewangelia uczy mnie tego, że kryterium tego, czy moja prawda jest prawdziwa, nie jest to, że zetnę komuś głowę, tylko jest to, że potrafię oddać swoją głowę za swoją prawdę, za prawdę, którą żyję. To jest strasznie trudne, bo wydawałoby się, że logicznie jest, że to ten, który ma prawdziwą prawdę w swoich dłoniach, w swoich rękach, w swojej głowie, ten człowiek powinien zwyciężyć. Ten człowiek powinien ścinać głowy, no bo broni prawdy. Tymczasem ta Ewangelia pokazuje, że jest wręcz odwrotnie, że ten, kto żyje prawdą Bożą, zostaje ścięty. Podobnie było z Jezusem, zobaczcie. Jezus, który jest naj, najprawdziwszą prawdą, bo jest Bogiem, zostaje zabity.
I to jest kryterium, które trzeba sobie wziąć bardzo na serio, że jeżeli jestem człowiekiem, który jest przekonany o tym, że yy, niesie prawdę, głosi prawdę, to ja muszę oddawać swoją głowę. I na szczęście nikt nam dzisiaj w Polsce nie ścina głów w sensie fizycznym, ale wiele razy, wiele razy dziennie, może to jest nawet trudniejsze, musimy stracić swoją głowę, czyli stracić swoje życie, stracić swoją dumę, swój egoizm, żeby pokazać nie temu przeciwnikowi, ale sobie przede wszystkim, że naprawdę jestem kimś, kto wierzy w to, co robi, wierzy w to, co mówi. I druga myśl na dzisiaj, albo raczej na dzisiejszy wieczór, może warto zrobić rachunek sumienia dzisiaj wieczorem i zobaczyć po całym dniu, ile skolekcjonowaliśmy ściętych głów dzisiaj. Żebyśmy byli takimi ludźmi, którzy też stają w prawdzie o samym sobie i policzyli wszystkie ścięte dzisiaj głowy. Wszystkie te momenty, w których moja prawda musi wygrać za wszelką cenę. Właśnie za cenę życia tego, z kim się spieram, za cenę opinii tego, z kim się spieram, za cenę jego dobrego imienia z tym, z którym się spieram. Można bronić prawdy w taki sposób, że podejmuje się trudne decyzje, oczyszczając wspólnotę, rodzinę, a można bronić swojej prawdy w taki sposób, że podkopuje się pod kimś dołki, że pisze się listy, pisze się teksty, które nie tyle bronią prawdy, co podważają mojego adwersarza, podważają jego dobre imię, podważają jego dobrą opinię. Bądźcie dzisiaj czujni na te wszystkie momenty, w których będzie taka pokusa, żeby ściąć komuś głowę, bo głoszę prawdę. Jak się pojawia pokusa ściąć głowę drugiemu, to znaczy, że Pan Bóg wzywa mnie do tego, żebym oddał swoją głowę. Żebym przestał być człowiekiem, który jest katem, a zaczął być człowiekiem, który naprawdę żyje prawdą. Nie tylko ją głosi, ale też żyje. Żyć prawdą to stracić głowę. Trudna rzecz i duże zadanie na dzisiaj. Dobrej środy wam życzę.